A to jest mój hit, o którym bym prawie zapomniała powiedzieć. Czy wiecie panie, co to jest?
Woreczek.
To jest woreczek, a co jest w środku?
Co w środku nie wiem.
W środku jest przedłużacz. Przedłużacz do body. To jest przedłużacz do bodziaczka, który nam ratuje no, rozmiar bodziaczków, że tak powiem. Przydatne dlatego, że dzieci często jeszcze w ramionkach się mieszczą, w brzuszku się mieszczą, a tu już się nie da zapiąć.
Na długość.
I jest problem, bo wychodzą te bodziaki, trzeba kupić nowe, a te jeszcze całkiem nieznoszone, albo ulubiony wzór od babci na prezent i tak dalej. Wtedy takie coś nas ratuje. To są groszowe sprawy, około 6 zł, a praktycznie można naprawdę całą sobie tam wyprawkę jeszcze używać dłużej. I też jeżeli są na przykład pieluszki wielorazowe, to też ta pupa się robi większa niż standardowo producent rozmiary przewidział. No bo jednak jest taka dosyć, nie? Madzia, pokaż się. Jest tam trochę tak, nie? Więc jak jest bodziak zapięty, to wtedy też można sobie pomóc takim przedłużaczem. Jego się po prostu wpina w body, dopina i można używać dalej. Też taka interesująca rzecz. I on jest dostępny, akurat ten z Nano for jest dostępny w dwóch kolorach. Jest ten naturalny i biały, ale mamy też u siebie na stronie tej drogeria ekologiczna.pl w kwiatki, jakieś tam serduszka, takie rzeczy, jeżeli ktoś chce bardziej kolorowe, to też są dostępne.